No endgame to są kominy, stary. To ja tyle ci powiem. Po co on go tam zapraszał? No słuchajcie, no a po co się Brauna zaprasza? Każde medium w Polsce ci zaprosi Brauna, bo Braun się ogląda jak pany. Czy wiem więcej coś o Pospieszalskim? Nie, w sumie to nic o nim nie wiem, tak szczerze mówiąc. Możecie mnie dobriefować, jeśli tutaj jest jakiś kontekst, który mi gdzieś umknął. Ale Braun naprawdę ma coś takiego, co sprawia, że algorytmy go kochają. I ja się, wiesz, ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy są boty, czy nie. Ja myślę, że to nie są boty. Myślę, że po prostu ludzie bardzo lubią Brauna, bo Braun jest aktorem, on jest komediowy w tym. Więcej, jest dość charyzmatyczny mimo wszystko, chociaż tu bym jakoś tam bardzo nie szarżował. No to jest koleś, który mimo wszystko potrafi zrobić show wokół siebie. Możemy zobaczyć, co tutaj się dzieje z tym Braunem. Były muzyk ultrakatolik, pisze Konrad D. na czacie pionowym, a ja przypominam wam, że możecie i nawet powinniście ten streamek polajkować.
Chcę dokończyć wątek samych komór gazowych, ponieważ usłyszeliśmy, że cyklon B to dezynfekcja, a jak zginęło w takim razie, jak zginął ten ogrom ludzi, czyli inaczej, to jeszcze raz, czy
No jaki ogrom? Jaki? Więc przejdźmy do
Jaki ogrom, powiedział Grzegorz Braun o zagładzie, nie? No jest to, powiedziałbym, kurwa jednak oburzające, nie? Znaczy, że Braun ma długo, wieloletnią historię antysemityzmu, nie? Nie jest <laughs> to dla niego pierwsza woda. Nie jest to, powiedziałbym, nawet w tym roku dla niego pierwsza taka historia, no bo oczywiście była gaśnica. Była trochę mniej znana akcja, w której on nazwał powstańczego żonkila Marka Edelmana żydowskim żonkilem, pomimo tego, że no jakby są to dosłownie bohaterowie tego miasta, ludzie, którzy walczyli w powstaniu w getcie, a Edelman jest też facetem, do którego ja żywię osobisty duży sentyment. Algorytmy promują skrajną prawicę, w sensie, wiecie, tylko że to nie jest tak, że algorytmy promują skrajną prawicę dlatego, że ktoś je napisał, żeby promowały skrajną prawicę explicite. One promują tanie zaangażowanie i użytkownika, który sięga po wiele materiałów, czyli krótko mówiąc, dużo prościej wajbują z użytkownikiem, który jest debilem. I to dlatego content polityczny się tak dobrze klika, nie? Ja myślę, że rozhulanie tego kanału do tej skali, w której jesteśmy teraz, niewielkiej, bo niewielkiej, no ale jakby już jakoś tam sympatycznej, to jest kwestia, która by się absolutnie nie udała, gdyby ten kanał nie był o polityce. W prawicowej narracji na zmianę Niemcy mordowali Polaków w obozach zagłady i obozy zagłady nie istniały. Wiecie, ja się zastanawiam, jaki jest endgame Brauna, bo to, co on robi, jest już naprawdę, kurwa, tak obłąkane. Ja mam wrażenie, że go trzeba po prostu wrzucić do więzienia, nie? Że to jest jedna opcja. Natomiast endgame jest akurat, <laughs> no to znaczy tak, no taki endgame to jest oczywisty. Taki, powiedziałbym, mid-game content jest dla mnie intrygującą perspektywą.
Natomiast znowu, no jest to po raz wtóry dowód na to, że jakaś koherencja ideologiczna nie jest w ogóle celem skrajnej prawicy, nigdy nie była, nie? To od początku faszyści, no endgame to są kominy, stary. To ja tyle ci powiem. Znaczy nie, no słuchaj, ja nie wiem, na ile mówienie takich rzeczy jest oczywiste, a na ile nie jest, ale to może powiedzmy sobie uczciwie. Ci ludzie chcą mordować wszystkich tych samych ludzi, którzy byli mordowani w Auschwitz. To nie jest hiperbola. Znaczy Grzegorz Braun odpaliłby te kominy. On nie chce być Łukaszenką. Łukaszenka to jest technokrata w porównaniu do Brauna. Braun chce być Hitlerem i jakby to, znowu, to nie jest hiperbola, to nie jest przesada, to nie jest moim zdaniem stanowisko też przesadnie wymagające jakiegoś wielkiego elaboracyjnego komentarza. Znaczy to jest facet, którego każda wypowiedź publiczna od dekad sugeruje, że on realnie nienawidzi wszystkich mniejszości, które w tym kraju się znajdują i prawdopodobnie nienawidzi też ciebie. A jaki jest realny endgame, bo kominy to wymarzony? No ja się obawiam niestety, że powiedzmy przy tym nastroju to może trochę tak być, że realny endgame to jest wymarzony endgame. Jakie są jego postulaty? Właśnie najlepsze jest to, że Braun odkrył coś, co jest absolutnie cudowne w prowadzeniu skrajnie prawicowej polityki, bowiem on postulatów nie ma. To jest taka strategia, którą on sobie trochę zapożyczył od Platformy Obywatelskiej. No, <laughs> znaczy po prostu chodzi o to, że on moim zdaniem nie jest gotowy na przejęcie władzy. Że to jest trochę tak, że masz wiesz, to jest jak kot, który nagle złapie mysz, którą goni. No on trochę nie wie, co ma z nią zrobić w sumie. Albo pies może bardziej, bo kot to akurat wie. I myślę, że Braun, gdyby go postawić przed jakimś ministerstwem, to też w sumie, no, znaczy, że zacząłby mordować ludzi, ale tak przez miesiąc musiałby się osadzić w tej robocie. To jest... A co on chce osiągnąć, jeśli chodzi o takie kolejne postulaty? On praktycznie nie ma programu pozytywnego. To jest program, który jest skupiony na tym, że mu się kolejne rzeczy nie podobają. Przecież on jest ewidentnie agentem Moskwy. No, jest na pewno agentem wpływu, no bo to nas trochę, powiedziałbym, uwalnia od konieczności udowadniania, że tam jest jakiś agent prowadzący, który zresztą może nie istnieć. Wydaje mi się, że on realnie może być agentem wpływu. On może być po prostu na tyle mocno osadzony w rosyjskojęzycznych mediach. Część z tych narracji kupuje, nie? No pamiętajcie ostatecznie, że jeśli czytacie coś po raz 50, to jest spora szansa, że zaczniecie w to wierzyć, a on też tak domyślnie chciał w to wierzyć.
Pitał pisze, że Braun ma postulaty, ale ekstremalnie mało konkretne, to jest celowe, każdy sobie zinterpretuje jak chce. No jest. Tak precyzyjnie ma być. Więcej, te postulaty mogą być ze sobą sprzeczne, nie? To jest trochę tak jak ta narracja, że Żydzi są wszechpotężni, faszystowska oczywiście narracja, że Żydzi są wszechpotężni, jakby tam jakby są pod każdym kamieniem i czyhają tylko na polskie dzieci, żeby je przerobić. To jest znowu dla pana YouTube'a, to jest zreferowanie cudzego światopoglądu, do którego mamy oczywiście sceptyczny stosunek. Natomiast no, że Żydzi są właśnie taką omnipotentną siłą, a z drugiej strony masz oczywiście Żydów, którzy są słabi, którzy są do zdeptania i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc no tutaj no, nam Braunienko powiedział tyle, że cyklon to był środek dezynfekcji, w sumie na pewno nie 6 milionów, a już nawet nie wiadomo, czy milion, czy 100 tysięcy, czy może prawie nikt, czy to Żydzi sobie wymyślili, no to wiecie, do tego to zmierza, nie? Chrystus Król. No Chrystus Król, Chrystus Król, jak inaczej.
Do liczb.
Nie, jeszcze raz. Czy Niemcy używali cyklonu B do mordowania, do masowego mordowania ludzi?
Nie przypuszczam. Dlaczego nie przypuszczam?
Chcę dokończyć wątek samych komór gazowych.
Otóż historycznie udokumentowany fakt, co do którego istnieją wyniki rozmaitych i licznych badań archeologicznych prowadzonych również przecież na terenach tych obozów, nie? I w tych komorach, jest przez podrzędnego reżysera negowany bez podania jakiegokolwiek uzasadnienia. To nie jest jakiś obcy świat, znaczy, że jakby prawica naprawdę pcha nas w stronę jakiegoś kompletnego odrealnienia i obłędu. A zwróciliście uwagę, jak rzucił, że komory to niestety fake? Tak, <laughs> oczywiście, że tak. Znaczy, nawet powiem uczciwie, to było całkiem zabawne. Znaczy pierdolę, jakby jak się traktuje Brauna jako zestaw do mówienia antysemickiego shitu, ale taki, <laughs> który potrafi być w jakiś kurwa perwersyjny sposób całkiem śmieszny, to to mnie rozśmieszyło. Bo pomyślałem sobie, fuck, nie, to znaczy to nie jest freudowska pomyłka, on to zrobił celowo, bo wiecie, on to robi dlatego, że wie, że może. Mamy faceta, który się tak rozbestwił, że dosłownie jakby napastuje ludzi w Sejmie, nie? Rozpierdala jakieś wystawy, chociaż to jest tam powiedzmy już naprawdę mało znaczące. I potem jeszcze mówi, że no w sumie Holokaustu nie było, ale to szkoda, że nie było. No, <laughs> kurwa mać, nie? Co jeszcze można zrobić, nie? Co jeszcze można powiedzieć? W sensie, jak bardzo jeszcze można przekroczyć granicę? Moim zdaniem on niedługo naprawdę zacznie mówić, że Żydzi przerabiają polskie dzieci na masę. O ile, że już to powiedział, tylko mnie to ominęło. Powiedział, że pod jakimś aquaparkiem jest żydowskie centrum dowodzenia. To pod CPK ma być żydowskie centrum dowodzenia, moim zdaniem. Nie wiem, czy tutaj nie pomyliłeś dwóch rzeczy. Natomiast Pitał pisze, że już nawiązywał do tego w swoim wysrywie po akcji z gaśnicą, ale to było tak zawiłe, że tylko ludzie siedzący mocno w teoriach spiskowych widzą połączenie.
No to jakoś nie zarejestrowałem, a powiedziałbym, że raczej siedzę w tych teoriach bardziej niż w nich nie siedzę. Ale przenieśli centrum dowodzenia spod akwaparku pod CPK. Okej, rozumiem. To cenna jest informacja. To jak będę szukał trasy, to będę musiał wziąć to pod uwagę. Może teraz pod elektrownią będą mieszkać, jak już zaczęli ją budować. Braun be like, Żydzi wymyślili sobie Holokaust, więc za karę zrobimy im prawdziwy Holokaust. Ale wiesz, że Nekuro to nie jest moim zdaniem żart. Że on naprawdę trochę tak myśli. AS pisze, że ja go psychofanuję od 20 lat. No ja, wiesz co, no ja jakby mój pierwszy kontakt z Braunem taki, że zacząłem się nim interesować, to było liceum, kiedy pojawił się słynny film Czy Joda był Żydem. I wtedy oczywiście razem z Benem, który się tutaj na streamach pojawiał, myśleliśmy, że to jest najdoskonalszy aktor, którego polska ziemia spłodziła. Że to jest facet, który do tego stopnia próbuje oddać się swojej roli prawicowego oszołoma, że być może akurat się nim przez przypadek stanie. No i to jest coś, co chyba... On chyba za długo patrzył w otchłań, słuchajcie, no tyle wam mogę powiedzieć. Więc jeszcze czeka nas to. To jest to, coś chciałem zobaczyć.
Informację, że IPN wszczął śledztwo, także
Tak, ale czy pani uważa, że powinien być ukarany?
jeśli śledztwo wykaże, że jest winny, że no, pamiętajmy też, ja nie chcę,
Ale słychać wypowiedzi.
A kłamstwo oświęcimskie to co to jest?
ja oczywiście, ja przede wszystkim, proszę mnie dobrze zrozumieć, że nie zamierzam i nie bronię Grzegorza Brauna, to natomiast fakty są takie, że wywiad, którego udzielał Grzegorz Braun, został przerwany, więc tak naprawdę nie wiemy, jaki miałby być dalszy ciąg tej wypowiedzi. Więc jeśli
Może, że Polacy napadli się sami.
jest śledztwo, nie, że nasi
Jakie miałby...
Nie bronię, ale dajcie mi go obronić. No cała Konfederacja tak dzisiaj trochę mówiła, nie? Pod akwaparkiem w Mszczonowie ma być... <laughs> No to jest piękny akwapark, choć trochę zapomniany przez Santago. Tygrzyk pisze, Braun jest zwolennikiem teorii o niebiańskiej Jerozolimie, według której za wojnę w Rosji w Ukrainie odpowiedzialni są Żydzi, aby sobie stworzyć tam życiową przestrzeń pod nowe państwo. To bez sensu się na dwóch frontach starają, nie? To już najwyraźniej nie znasz na tyle starych teorii spiskowych i ich źródeł, żeby złapać, do czego nawiązuje nazywanie zapalania świec chanukowych rytuałem satanistycznym. A, w tym sensie, okej. No to tak, no to rozumiem faktycznie. Jakoś mi to umknęło.
Znamienne jest to, że według jego siostry, która w wywiadach się odcina od Brauna, to on nie był taki od samego początku, także widać, jak bardzo człowiek może się zmienić na gorsze i to jest straszne.
Nie,
Była tam pani?
Chciałabym bardzo
ja po prostu
Ciężko.
precyzyjnie zrozumieć.
zadaję pytanie.
Była tam pani?
Aha.
Ja po prostu zadaję pytanie,
Chyba nie.
A pani tam była?
na które odpowiedzi
Pani, błagam.
Nie.
Grzegorz Braun.
Ale pani tam była?
Ale proszę mi nie przerywać, ale proszę mi nie kłamie, tylko zadaję pytanie.
No bo pani kłamie, pani opowiada antypolskie bzdury.
I biorę pod...
Pani opowiada antypolskie bzdury.
Nie opowiadam bzdur, tylko daję pod rozwagę i zwracam uwagę, że ta wypowiedź Grzegorza Brauna nie została dokończona.
Była tam pani?
Więc jeśli śledztwo wykaże, że te twierdzenia Grzegorza Brauna są sprzeczne z prawdą i uderzają w interes Polski, to oczywiście,
Oczywiście, że są sprzeczne z prawdą. Ale tam pani była?
Konfederacja się niczym nie różni od Brauna, to jest to samo.
ale ani pan, ani ja nie jesteśmy od tego, żeby przesądzać wynik śledztwa.
To jest to samo.
Czy pani była?
Chyba że za waszych czasów
Czy pani była? Czy pani była na terenie obozu koncentracyjnego Auschwitz-Brzezinka?
wyniki śledztwa ustala się z góry. Czy za waszych czasów wyniki śledztwa ustala się już ad
To samo. Braun,
No i beciak zaorany, nie? Baba oczywiście go rozjechała, bo go zakrzyczała. I to jest moim zdaniem jedna strategia walki z prawicą. Jeśli jakaś botoksiara próbuje szerzyć antysemickie pierdolenie, to trzeba na nią podnieść głos i ją wyjaśnić. A widzicie, jak ta interakcja wygląda, nie? To znaczy, że facet próbuje zadać pytanie, o, a tam a była tam pani? A. I kurwa, jak my mamy mieć jakąś prawdę, nie? W tym sensie, że to jest oczywiste, że kurwa głupia cipa była, nigdy tam nie była i gówno o tym wie. I powtarza tylko jakieś teorie z 4chana. No jakby dopóki nie zaczniemy na nich srać w takich sytuacjach, no to zawsze kurwa to będzie tak wyglądać. Jestem 2 minuty do tyłu, pisze Adam, ale jak coś, to ktoś w wywiadzie już spytał Brauna o dalszy ciąg tej jego niedokończonej wypowiedzi i zrobił double down. Tak. Grzegorz Braun, bo on nie ma kurwa powodu, żeby się tego wypierać. Znaczy on wierzy w to, co mówi. Jakkolwiek smutne to jest. Rację ma też Samrion, który pisze, dlatego, że strategia tylko zadaje pytania. No to jest taka strategia, która faktycznie od bardzo dawna jest jedyną dobrą, znaczy jest taką domyślną strategią przepychania tez, które byłyby jeszcze pewnie parę miesięcy temu uznane za no, kuriozalnie przesadzone, nie? Jakieś takie kuriozalnie odklejone od rzeczywistości, nie? Jakieś takie w ogóle nie nadające się do powtórzenia. No a tutaj widzicie, jesteśmy w połowie 2025 i facet, który został wybrany na europosła, facet, który dostał 6% w wyborach, mówi, że w sumie tych komór to nie było, a jak były, to nie takie. No a jak były, to w nich nie mordowano, a jak mordowano, to nie cyklonem, no a tak w ogóle to nie wiemy, czy mordowano, nie? A tak w ogóle to może upewnijmy się, że mordowano. I do tego to zmierza. Znaczy, Oczywiście, że wierzy w to, co mówi. Ja jestem przekonany, że inaczej. On być może nie wierzy w fakty, ale wierzy na pewno w emocjonalną zawartość tego, co mówi.